Niektórzy mówią, że aparaty APS-C łączą w sobie zalety aparatów pełnoklatkowych i Micro 4/3, a właściwie systemów pełnoklatkowych i Micro 4/3, bo już całkiem dobrze radzą sobie na wysokich wartościach ISO i tło też można już całkiem nieźle rozmyć, a jednocześnie obiektywy nie są tak duże i nie są tak drogie, a dzięki kropowi są fajne do przyrody. Ale równie dobrze można je opisać w sposób zupełnie odwrotny, to znaczy, że nie mają najważniejszych zalet ani pełnej klatki, ani Micro 4/3, bo na wysokich wartościach ISO jednak nie są tak dobre jak pełna klatka. Tło w pełnej klatce też można bardziej rozmyć, a obiektywy jednak większe, cięższe i nie aż o takim zasięgu jak w Micro 4/3, w dodatku nie ma ich znów tak dużo, nie ma takiego wyboru. I ciekawe jest to, że właściwie jedna i druga próba opisu jest tak samo prawdziwa. Zależy, jak na to spojrzeć. A od czego zależy nasze spojrzenie? Od osobistych potrzeb, od specyfiki fotografii, którą się zajmujemy. Bo właśnie zależnie od tego, co robimy, to najwięcej sensu może mieć dla nas albo średni format, albo pełna klatka, albo Micro 4/3, albo APS-C właśnie. Dlatego też aparaty APS-C, zależnie od tego, co robisz, mogą mieć dla Ciebie najwięcej sensu albo najmniej, zależnie od swojej fotografii. Obiektywnie rzecz ujmując, znakomita większość dzisiejszych aparatów APS-C to znakomite konstrukcje. Ja sam do dziś bardzo lubię mojego Nikona D5200, który nie był konstrukcją wybitną, ale którego bardzo lubiłem przede wszystkim za jakość obrazu, ale którego bardzo nie lubiłem za trudną i nieintuicyjną obsługę. A dodatkowo irytowało mnie, że do tego systemu był naprawdę nieduży wybór raczej średnich obiektywów. Dziś jednak mamy naprawdę duży wybór świetnych korpusów o znakomitej funkcjonalności, o znakomitej jakości i też dużo prostszej obsłudze. Na przykład Fuji X-H2, Fuji X-H2S czy mniejsze, tańsze, mniej zaawansowane, ale wciąż świetne Fuji XS20. Ale także Canon R7, Sony A6700 czy Nikon ZFC czy Z30. I każdy z nich to naprawdę świetny aparat, choć różnią się oczywiście szczegółami, w tym specyfiką obrazka czy ogólnie funkcjonalnością. Ale z obiektywami dziś jest już znacznie lepiej niż było kiedyś. Głównie za sprawą firm trzecich, takich na przykład jak Sigma, Viltrox czy też w mniejszym stopniu Samyang. Sigma, słynna i legendarna już wręcz trójca obiektywów, jasnych obiektywów stałoogniskowych 16 mm f1.4, 30 mm f1.4, 56 mm f1.4. Znakomite obiektywy. Ostatnio doszedł też 23 mm f1.4 z tej samej serii, z serii DGDN. Na chwilę obecną zdaje się, że jest dostępny wyłącznie dla mocowania Sony E.
Ale również Viltrox 27 mm f1.2 albo słynne ostatnio 75 mm f1.2. Świetny obiektyw portretowy. Wszystkie wspomniane przed chwilą obiektywy Sigma i Viltroxa to obiektywy z autofokusem. O tym warto pamiętać. Viltrox ma też ciekawy 13 mm f1.4. Sigma już wcześniej produkowała słynne i znakomite 18-35 f1.8 i 50-100, też f1.8, ale były to konstrukcje przeznaczone jeszcze do systemów lustrzankowych. Obecnie oferuje interesujące 18-50 f2.8, ale dostępne wyłącznie z mocowaniami Fuji X i Sony E. Teraz więc możliwości wyboru obiektywów do systemów APS-C, również do zadań czysto profesjonalnych, jest dużo. Jest sytuacja znacznie lepsza niż kiedyś. Czy więc aparat z matrycą APS-C byłby najlepszy i najbardziej optymalny dla Ciebie? Myślę, że można poszukać odpowiedzi w następujący sposób. Jeśli nie potrzebujesz, bo nie wykorzystasz najważniejszych zalet systemów pełnoklatkowych, czyli nie potrzebujesz świetnego działania na bardzo wysokich wartościach ISO i nie potrzebujesz bardzo rozmytego tła w fotografii portretowej i nie potrzebujesz możliwie dużego zakresu dynamicznego, a jednocześnie nie masz pewności, czy system Micro 4/3 spełniłby Twoje oczekiwania, jeżeli chodzi o działanie w naprawdę trudnych warunkach oświetleniowych, to być może właśnie któryś z systemów APS-C będzie dla Ciebie najlepszym rozwiązaniem. Jest jeszcze jedna możliwość. Po prostu kochasz i uwielbiasz system Fuji X. Ale dla mnie jednak w odniesieniu do mojej fotografii, do tego, co ja robię, lepszym, mającym więcej sensu rozwiązaniem jest posiadać system pełnoklatkowy uzupełniany przez Micro 4/3. Choć wciąż mam sentyment do mojego Nikona D5200. Dziękuję Wam bardzo za dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że troszeczkę Wam pomogłem w sposobie poszukiwania odpowiedzi na pytanie, czy system APS-C, czy może jakiś inny będzie dla Was najlepszy. Jeżeli lubicie mój kanał i moje filmy, to zasubskrybujcie kanał. Możecie też polubić film. Jeżeli zechcielibyście wesprzeć moją działalność, to można skorzystać albo z Buy Coffee To, albo z Patronite. Możecie też sprawdzić w systemie Ceneo dostępność oraz ceny omawianego dzisiaj sprzętu, a także z tego, którego ja korzystam i który polecam. Dziękuję Wam bardzo. Aha, i możecie coś napisać w komentarzach, ponieważ interakcja jest fajna. Cześć!